Witajcie, z tej strony Juki, witam Was już szóstego grudnia. Dzisiaj mamy Mikołajki. Dajcie znać, co tam dostaliście od Mikołaja. A dzisiaj otworzymy sobie duże jajo Kindera, akurat z Mikołajem. No to co? Lecimy. Otwórzmy je. Chciałabym je fajnie otworzyć, żeby... Yy, żeby co? Żeby nie zniszczyć tej foliki, bo sobie chciałam zachować. Lubię zachowywać takie rzeczy. Okej, otworzymy sobie ostrożnie. Że jeszcze Brego nie usłyszał, to się dziwię. No ale dobra. E, tak, zegar właśnie bije. Ajajaj. Dobra, nieważne. Zegar bije, to niech sobie bije. Nie. Okej, e, nagranie mi się urwało. Ja zdążyłam zrobić dziurę w jajku. Nie wiem, czy to się nagrało. Teraz dopiero zauważyłam, że to się przestało nagrywać. E, mamy serię limitowaną. Są to takie mamuty. O, myślę, że będzie widać. My mamy takiego mamutka. Zaraz go będziemy składać. Tutaj mamy całą instrukcję jego. Ja nie wiem, już mam drugi raz pecha. To jest już drugi filmik, w którym mam ogólnie pecha, a niestety nie nagram tego ponownie, bo jest to niewykonalne. Mam tylko jedno jajko. Gdybym miała dwa, nie ma problemu, ale mam niestety tylko jedno jajko. Ach, więc naprawdę żałuję, żałuję. No ale nic. Spróbujmy złożyć tego mamuta. Jest trochę trudną sprawą. Ok, mamy coś takiego. Teraz wkładamy to, robimy mu kask. Ładnie się zapinają, powiem, te mamuty. O, mamy takiego mamutka. Do tego, do niego trzeba, jemu trzeba przyczepić tutaj do y, ubranka, tu, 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 sznureczek. Spróbuję go jakoś ładnie przełożyć, jeżeli będzie chciał przejść, może do, od góry. A tak trochę nie chcę współpracować. Na ślinę najlepszy sposób. No, wiedziałam. Na ślinę jest najlepszy sposób. Dobra. Mamy go całego. On będzie tak mm, zwisał? Będzie tak jakby skakał, bo mamy jeszcze takie coś. To jest do przyklejenia. To można przykleić sobie do ściany, do lustra, czyli się chce. Bo To mi się do, do komputera przykleiło. E, tak, nagrywam kamerką od laptopa. <laughs> Jak coś. No dobrze, no to robimy tak. To musimy teraz przełożyć przez y, tutaj tą dziureczkę. Jeżeli to się jeszcze chciało tak wywinąć. Momencik. Akcja maślina. O, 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 mam, miałam, mam, mam, jest. Chcę to wyciągnąć. O, dobra, mam. Mam to, gdzie trzeba to przewiązać, ale ja to nie będę teraz przewiązywać, bo ja nie wiem, czy on po prostu sobie nie staje na półeczce. Jak tutaj mamy związane, który gdzie trzymam palcem. No właśnie tak by poleciał, by wisiał. Uff, no dobra. Słoń wylądował. Mamutek wylądował. Aha, bo on taki... On powinien stać tu, na tym, jak jest przywiązany. To on powinien wejść tak... To jest taki rowek. I on tak powinien zostać wepchnięty w ten rowek. O. I to jest jakby przygotowujący się do skoku. I jego się powinno wypchnąć i on wtedy od razu spadnie. Znaczy będzie sobie wisiał. No dobra. Ja raczej myślałam... Aha, i tu się na przystawkę przyczepia. To jest taka ala przystawka aktywacyjna na wodę. Ciekawa sprawa. Ale myślę, że raczej on sobie stanie. Nie wiem, czy będzie stał. O, stoi. Myślę, że on sobie będzie raczej stał. No dobrze. No to ja razem z moim y, mamutem skoczkiem y, dziękujemy za oglądanie tego odcineczka i słyszymy się już siódmego grudnia. W takim razie trzymajcie się, cześć i pa pa!